Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie wagi. O, zapomniałam o czymś. <laughs> Witajcie, kochani, z tej strony Kamila. Robimy rozkład na listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już były pytania, kiedy będzie. Ja obiecałam, że będzie przed listopadem i staram się wywiązać z obietnicy. Oby się udało nagrać wszystko już dzisiaj, to by było wspaniale. <laughs> Po prostu nie mam, już nie wiem, w co ręce włożyć. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Po czytania prywatne zgłaszajcie się na maila, on jest w opisie i proszę pisać pod tego maila. Jeżeli ktoś pisał na Facebooku, to bardzo proszę, żeby powtórzył wiadomość na maila, ponieważ ja niedługo Facebooka usunę, yy, i po prostu nie korzystam z niego. To on jest martwy. Yy, I tak jak zawsze mówię, piszcie na maila, tak jeszcze raz powtarzam, piszcie na maila. Będę wdzięczna. A teraz patrzymy, co u wagi. Nazwy talii, tak samo jak adres mailowy, znajdziecie w opisie filmu. A teraz patrzymy, co u wagi w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Waga, proszę o prowadzenie i jasność widzenia dla mnie. Ten miesiąc dla Was. Dwójka mieczy. Podejmujecie jakąś decyzję, chcecie coś zobaczyć, nie chcecie czegoś zobaczyć, odcinacie się od czegoś, odżegnujecie się od czegoś. A co jest bardzo istotne, żeby to objąć najwyraźniej, no bo a, to, to jest jakieś ważne bardzo. To, to serduszko tutaj pokazuje, jak ważne to jest. Może chodzić o jakieś relacje, kochani. O to, że nie chcecie czegoś widzieć, nie chcecie się o czegoś przyznać, nie chcecie tego wiedzieć, nie chcecie um, uwierzyć, nie chcecie dopuścić do, do siebie. No ale także może być tak, że jakieś, jakieś wybory, jakaś taka dualność świata was dotyka w tym miesiącu. Może także dualność waszej istoty. Wy w tym miesiącu królowa kielichów. Więc myślę, że, um, że macie możliwości, by, by to coś zobaczyć, by wybrać, by, by dostrzec, by dopuścić do siebie. Jesteście wrażliwi. Jesteście wrażliwi, opiekuńczy i tacy bardzo chętni, tacy wychodzący, robiący pierwszy krok. Co jest w waszej głowie? Czwórka Czwórka buław, więc to jest dom, to jest rodzina, to są bliskie relacje. To może być też um, ukończenie czegoś. Nie wiadomo, czy to kończyć, czy nie kończyć. To już nie mówię tylko o relacjach, ale y, czy, czy odejść teraz, czy odejść później na przykład z pracy. Czy to jest dobry czas na to, czy niedobry? Yy, czy zerwać ten kontakt i powiedzieć komuś, strasznie mnie wkurzasz, czy dalej jakby udawać i, i nie mówić nic, i unikać może kogoś. Rozumiecie, o co chodzi? Co jest w podstawie tego wszystkiego? Siedem buław, taki opór. Opór jest w podstawie. Obrona swego. Są tutaj też takie sytuacje, że niektórzy, e, którzy są w związkach, nie wiedzą, czy się oświadczyć, czy nie, czy przyjmować oświadczyny, czy nie. Czy ten związek powinien iść na wyższy etap, czy nie. E, coś was jakby tak, e, jakieś przeszłe doświadczenia zapewne, przywiązanie do tego, co znane, was może yy, powstrzymywać w tym. No ale wy pokazujecie się jako królowa kielichów, czyli ta, która chce miłości, chce szczerości, otwartości. Jesteście na to gotowi, ale z zewnątrz płynie do was energetyka zamykania tego. Ciekawa jestem, o co tutaj chodzi i ja już teraz dopytam, dlaczego z zewnątrz dla wagi yy, płynie energia odcięcia, zamknięcia, takiego jakbyście się bali wyrazić tak na, naprawdę, co czujecie, zrobić to, na co naprawdę macie ochotę. Dlaczego? Może i dla waszego dobra, zobaczymy. Dlaczego? Dlaczego? Słońce. Pierwsza myśl, bo byście się mogli sparzyć. <laughs> Nie, no, bo to nie jest wcale zła karta, no nie? Pierwsze takie coś, że to nie jest dobry czas. Że to by mogło się dla was źle skończyć. Jest takie jakieś wewnętrzne pragnienie w was ukończenia, świętowania, radowania się i jednocześnie z jakiegoś powodu, zobaczymy, o co tutaj chodzi, z jakiegoś powodu czwórka kielichów. Nie wiem, mam wrażenie, że to by was przytłoczyło. Że teraz by było tego za dużo, że może wydarzą się jeszcze jakieś rzeczy, o których wy nie wiecie i wtedy by było tego za dużo. Bo wy chcecie gdzieś wyruszyć, chcecie coś zaoferować, chcecie zrealizować jakąś wizję, jakiś plan, jak ten człowiek, który tak sobie myśli i rozmyśla, jak dotrzeć, gdzie, w jakim miejscu jest, w jakim miejscu chce być.
A to ja mam wrażenie jakiejś takiej protekcji, takiej ochrony, wiecie? A wy tak tacy trochę możecie być aż e, przytłoczeni tym, że dlaczego mi się coś nie udało, dlaczego ja nie mam w sobie tyle pary, żeby właśnie coś skończyć, coś powiedzieć, coś zrobić. Dlaczego? Ale to jest jakby taka ochrona, wiecie? Bo, bo, bo wydarzą się jeszcze jakieś inne sytuacje życiowe i wtedy to by mogło być za dużo. No więc gratuluję pięknej realizacji duchowej. Jeżeli świat zewnętrzny was chroni, żebyście się sami nie wkopali, no to to jest, to jest najlepsza sytuacja, w jakiej można być. Co jest wam niedostępne? Siedem mieczy jest niedostępne. Oszukanie przeznaczenia. <laughs> Oszukanie przeznaczenia jest niedostępne. E, nie da się nic udać. Oj, wiecie co? No kurczę, to nie jest, nie będzie taki przyjemny emocjonalnie czas, jak, z tego co ja widzę, bo tak. Bo nie można udawać, że jest dobrze, ale też nie można e, nic zmienić. No. Ale to, to dlatego, że, że jeszcze coś się wydarzy, co, że coś przyjdzie. Co przyjdzie? Hmm, rycerz kielichów, jakaś inna oferta, nowa oferta, inna szansa. Inne informacje, bardziej zbieżne, spójne z wami. Okoliczności się zmienią. Zobaczymy, w jakim sensie. Królowa denarów. Albo od jakiejś kobiety tutaj przyjdzie informacja, mm, propozycja, albo y, będzie coś bardziej właśnie poważnego, bardziej stabilnego, bardziej takiego płodnego, obiecującego do was przyjdzie. No i tak. Albo, albo to mogą być, zmienić się warunki w nowym miejscu, do którego wy chcecie wyruszać. Ktoś tam musi się przygotować na wasze przyjście. Jakieś, no jakieś po prostu, nie mogę wymieniać tego wszystkiego, <laughs> co mi przychodzi do głowy, bo tego jest za dużo. Ale chodzi o to, że, yy, że, że coś, co jest niezależne od was, się pozmienia i stanie się bogatsze, bardziej jakby mm, bardziej opłacalne dla was, bardziej wygodne, lepsze w przyszłości. No także jest oferta miłości od jakiejś kobiety dla niektórych osób. Także mogą być jakieś informacje odnośnie matek waszych. Co jest największym wyzwaniem? Rycerz mieczy, czyli walka z wiatrakami trochę i walka o to, żeby było po mojemu, po mojej myśli. Pędzenie, dążenie do celu jest wyzwaniem, jest trudne, ale to tak jak już wcześniej mówiłam, odpowiedź na to, odpowiedzią na to jest mag. Zaraz zobaczymy, w jakim sensie.
Dobra, jeszcze dopytam, dlaczego siedem mieczy jest niedostępne? Dlaczego odchodzi do przeszłości? Dlaczego tego nie ma? Dlaczego siódemki nie ma? Siedem buław. Co jest w podstawie? No tak jak już, no tak jak mówiłam, nie można się przed czymś dłużej opierać albo nie można e, dłużej czegoś przyjmować. No bo wiadomo, ja to czytam w dwie strony. E, ale też nie można za wiele z tym zrobić, nie ma jak tego komuś przekazać, pokazać, jak tego wyrazić. Bo rycerz mieczy jest wyzwaniem i tak, zakończenie czegoś jest wyzwa- wyznaniem. Tfu, wyzwaniem. Wyznanie czegoś też jest wyzwaniem. E, tutaj mamy rycerza mieczy i ta dziesiątka mieczy, kumulacja myśli, ekspresja tych myśli jest trudna. E, I skończenie też z jakimś sposobem myślenia. No i odpowiedzią na to jest mag. I mag to jest, jest zdanie sobie sprawy z własnej mocy sprawczej. Więc zobaczymy, jak to się ma tutaj do tego. Osiem kielichów. Możesz odejść. Tak to się mówi. Tak to wygląda, że można. To wszystko wydaje mi się być bardzo sprzeczne. Właśnie w takiej energetyce, że, że nie można dłużej tu być, ale nie ma jak odejść, nie można dłużej znosić tej osoby, ale nie ma tyle odwagi i chęci, żeby jej powiedzieć, to... Ha! Wiem już! Bo chodzi o to, żeby wewnątrz się pogodzić z tym faktem, z tą myślą, żeby być tak w pełni e, pogodzonym z tym i dopiero to wtedy się uda. No. Dopiero wtedy się uda. Najwyraźniej nie do końca jesteście pogodzeni, no bo to jest królowa kielichów i dziewięć mieczy. No chcę to zrobić, ale czy to jest dobra decyzja? Dopiero kiedy będzie pewność, to będzie też sposobność. Kiedy będzie odwaga, kiedy będzie stabilne podłoże, wtedy to będzie mogło być wyrażone. Co jest waszą siłą największą? Kończenie, odbieranie lekcji, kończenie cyklu, obejmowanie swojego nowego świata, swojego nowego życia, swojej nowej pracy, nowego związku, nowej wizji, pomysłu na siebie. Podróże, wyjazdy, to jest wasza siła największa. W co kierować? W co kierować? Piątkę kielichów, pogodzenie się ze stratą, puszczenie czegoś wolno, oddanie czegoś temu światu. Zobaczcie. Wypuszczenie tego, co nigdy nie należało do was, bo tak naprawdę nigdy nic do nas nie należy. Nic nie jest nasze. Coś tam się przydarza, ale my nie możemy definiować siebie poprzez nasze związki, wydarzenia w naszym życiu.
To by było straszne. No bo co, jeżeli na przykład osoba odchodzi? To co? To już kompletna dekonstrukcja nas? No tak kończą osoby, które budują swoje szczęście, swoje zadowolenie z życia na tym, co jest niezależne od nich, co jest na chwilę, co było etapem, co było prezentem i teraz należy oddać to wszechświatowi. Należy to oddać po prostu światu. I ten pełen świat, ten pełen różnorodności stoi otworem, oferuje takie bogactwo wielu kolorów. No nie widzicie, tu, tutaj jest taka jednoro-, jednorodny taki krajobraz, tutaj jest różnorodność. No i fajnie by było, żebyście byli w stanie to oddać, bo piękne przed wami horyzonty są. Piękne przed wami są przestrzenie. Ten świat, świat i rycerz mieczy. No to ewidentnie jakieś przesunięcie, podróż <laughs> dla niektórych, wyjazd. No może to się wiązać na przykład, nie wiem, z, z porzuceniem domu, teraz trzeba sprzedać albo wynająć swoje gniazdko komuś dać, albo pożegnać przyjaciół. Nie da się mieć ciastko i zjeść ciastko. Ale można spróbować tego, podzielić się z kimś, potem innego. Wiecie. Zakierować. Wieża. No tak, no to trzeba zostawić, trzeba zburzyć, trzeba skończyć to, co znane. I dobre, i piękne, i wspaniałe. Ale po prostu już dłużej nie może być. Tak. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo. dziesięć mieczy, koniec. Powtórzona karta. Co was może zaskoczyć? dziewięć mieczy. Też powtórzona karta. Jaka jest rada? Król buław. Ciekawi mnie to dziewiątka mieczy, która was może zaskoczyć. Dziewięć mieczy i znalezienie rozwiązania. O tak, poprzez główkowanie, poprzez silne, um, silne takie zaangażowanie umysłowe, logiczne. No i, i także pracę. To jest ta karta panny, wiecie? Dziewięć mieczy połączone z ósemką denarów. <laughs> Czyli praca u podstaw, ale gdzieś tam w środku człowieka, no nie? I, i to was może zaskoczyć, że znajdujecie rozwiązanie swojego problemu, swojej e, takiej e, decyzji do podjęcia, e, swojej niepewności, że podejmujecie tę decyzję. No może być także tak, że u niektórych stres w pracy. Dla tych, co w ogóle to jakby się nie, No i co mi tutaj przeleciało? Jakiś robal. Dla tych, co to w ogóle jakby z nimi się nie, nie zgrywa, no to wiecie, nie zawsze tak będzie, to jest czytanie ogólne. Zapraszam na prywatne spotkania. Do innych filmów odsyłam także. Ale dla niektórych, no to tak, jest nieuniknione dziesięć mieczy. No dla niektórych koniec związków, wyjechanie dziecka, yy, puszczenie kogoś wolno, skończenie z tym, co znane, przyjemne i fajne, na rzecz tego nowego, co tak bardzo pociąga i co tak bardzo chcecie. Hmm, co tu jeszcze? No nie będę się silić chyba na inne interpretacje. Wychodzi, wychodzi taki przekaz z tego, więc taki wam daję. No dla niektórych są końce związków, końce bycia łagodnym dla kogoś. Koniec czekania na coś i na kogoś. Dla niektórych, dla tych, co będą mieli problem z tym, żeby coś puścić. To może być i nawet koniec nadziei. Ale to jest najgorszy scenariusz, więc ja bardzo... To nie jest tak, że to jest przesądzone. To może się wam przydarzyć w sytuacji, kiedy e, naprawdę nie będziecie chcieli... E, jeżeli będziecie chcieli odwrócić oczy od tego, co widzicie, od tego, co wydaje się wam już logiczne i jasne, jeżeli nie będziecie chcieli e, odpuścić czegoś, żeby pójść w coś większego, no to taki marazm widzę, ogromny marazm i taka... No takie snucie się już trochę. Bo to ja widzę tutaj przykład, kiedy na przykład kobieta jest w niefajnym związku i widzi, że to już no, nie, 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 nie ma opcji. Lepiej nie będzie. No i rozum podpowiada, że tak, serce i serce, i rozum, i wszystko niby podpowiada, że pora odejść, pora to zostawić, bez żalu, z szacunkiem dla siebie. A jednak jest jakiś problem z tym, no nie? No to pytanie, dlaczego? Dlaczego, skoro wszystko wiesz i wiesz, jak to działa? Bo wiesz, że w tym miejscu się nie będziesz rozwijać już, że tutaj nie ma szans, że kolejne lata spędzone w tym miejscu pracy, z tymi ludźmi, w tej przyjaźni, to po prostu jest marnowanie czasu.
Niektórzy będą kończyć i bardzo dobrze z byciem łagodnym, bardzo łagodnym, zbyt łagodnym dla kogoś, kto na to nie zasługuje. No i rada, ten król buław, być pewnym siebie, realizować swoje pragnienia, swoje marzenia, ale z taką łagodnością. Równowaga, umiarkowanie. Z łagodnością, dać sobie czas, poczekać na najlepszy moment, poczekać na najlepszy moment, żeby sobie oszczędzić jakichś strasznych kłótni, mam wrażenie. Strasznych kłótni, potyczek z kimś. Z-, zranienia kogoś, zranienia siebie, utrudnienia czegoś. No ale to wszystko mówi o końcu i o jakimś odejściu. A co mamy tutaj? Król mieczy, słońce. No i dziewięć buław. Wyczekujcie najlepszego momentu. Wyczekujcie najlepszego momentu. E, z pełną świadomością, że zasługujecie na to, ale przy okazji no, nie chcecie nikomu nic utrudniać. Czy tam pracodawcy, e, czy, czy ranić wybitnie partnera, którego mimo wszystko kochacie, no ale musicie odejść. Znajdziecie sposób na to. A znajdziecie sposób, o ile tylko pogodzicie się z tym i obejmiecie w sobie to, że to, że, że to nie ma nic złego w tym, jeżeli to puścisz, jeżeli odejdziesz, jeżeli zostawisz. Nie ma w tym nic złego. Jeżeli tylko dobrze jest to poprowadzone, jakby z, z pozytywnej motywacji, to nie ma w tym nic złego. Buziaki, pa pa.